Siemanko, ziomeczki, z tej strony Ace i dzisiaj nagrywamy ocenianie skinów kolejny raz i pierw podziękowania za kupienie koszulek. Najbardziej dziękuję tutaj, oczywiście innym też dziękuję, ale temu najbardziej, Mixerowi, który kupił koszulkę za 100 robuxów i parę tych za 5. Bardzo ci dziękuję na urodziny, fajny prezent i dobra. Dalej dziękuję tu wszystkim, którzy pokupywali koszulki. Oczywiście wszyscy zostali dodani do znajomych. I no co? Dziękuję wam bardzo i lecimy już do oceniania skinków. Pierwszym skinem będzie skin Kacpiroxa i wygląda on następująco, jak się załaduje. O, dobra. No i jest taki tutaj, włoski basicowe są, no nie? Fajna korona taka, no letnia taka. To nawet pasuje, to, a, bo jednak nie pasuje, ale fajne te jakieś tutaj płomyki śmieszne. Ogólnie skin oceniłbym na 6,5 na 10. Nie podoba mi się tak, ale fajna klata ogólnie. Było rzeźbione na siłowni. Dobra. Teraz będzie Alex Live, jak widać. Siema, tu Axel, nick i dobra. Skin bardzo ładny, bardzo zjawiskowy tutaj, taki, ta strona taka mroczna, że tak powiem. Fajne jest to takie, nie wiem, co to jest, ale takie wokół, no to prześwituje, jakby przelatuje przez skrzydła. To mi się akurat nie podoba, ale całkiem ok skin. Ogólnie ocenka 8, 8,5 na 10, 8,5 na 10. Podoba mi się, ale nie wiem, czy on ma animację, chyba nie ma. Z animacją by było lepiej. Dobra, następnym skinem będzie skin Cheetosa, Camlox 321. <laughs> To jest piękny skin. Ogólnie oceniam go na 10 na 10 i najwyższa nota <laughs> kiedykolwiek była. <laughs> Dobra, teraz będzie Johnny, Rudy Patafian. Skin bardzo fajny, wszystko do siebie elegancko pasuje. Tutaj fajny suicik, fajny, oj tak, tak. Oj, fajny. Dobra. Wszystko do siebie pasuje, ta maska fajna jest, tylko włosy znowu prześwitujące. Co wy macie z tymi włosami? Dobra. Ogólnie to skin oceniam na 9 na 10. Bardzo, bardzo fajny. Dobra, to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej, musicie pisać swoje niki w komentarzu i zostawiać łapki w górę. I każdy, kto wygrał odcinek, znajdzie się na miniaturce i to by było na tyle. Siemano, ziomeczki. Siema, siema.
Invincible.